Dzisiaj chcieliśmy zaprezentować Państwu skłon dzień dobry, ćwiczenie, które angażuje mięśnie najszersze grzbietu, pośladki, jak również mięsień dwugłowy uda. Piotrek, zaprezentuj. Bardzo wolno podnosimy drążek, sztangę, cokolwiek. Mogą być to też ciężarki z podłogi. Zakładamy sobie na kark. Nogi są proste w kolanach, palce delikatnie na zewnątrz, stopy ustawione szerzej niż biodra, ściągnięte łopatki, proste plecy i zaczynamy. Łamiemy się w biodrach, skłon z wdechem, na wydechu wracam. Wdech nosem i wydech wracam, starając się zaangażować jak najmocniej mięśnie pośladków i dwugłowe uda. Plecy cały czas proste. Bardzo dobrze. I w górze możesz jeszcze wypchnąć biodra do przodu. Ok. Ćwiczenie to możemy wykonywać również z wolnymi obciążeniami. Proszę. Ciężarki wiszą luźno, ręce rozluźnione, nie pracujemy ramionami. Plecy cały czas proste. Pamiętamy o tym, żeby tutaj lordoza lędźwiowa była cały czas zaznaczona. Oprócz wzmacniania ćwiczenie świetnie to rozciąga nam tył uda oraz pośladek.